Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym podzielić się z Wami dzisiaj refleksją, która przyszła mi do głowy podczas porannej medytacji nad Ewangelią przeznaczoną na dzień dzisiejszy. Jest to fragment z Ewangelii świętego Jana Apostoła, rozdział 4, wersety od 43 do 54. Zachęcam, żeby po tą Ewangelię sięgnąć, żeby ją przemedytować, przemyśleć, przemodlić. Mamy na to teraz chyba sporo czasu. Warto codziennie sięgać do Słowa Bożego, bo kiedy właśnie nim się karmimy, to wtedy odkrywamy tą Bożą logikę myślenia. Im częściej tym Słowem się karmimy, im bardziej to Boże myślenie poznajemy, tym bardziej z czasem to myślenie Boże staje się też naszym myśleniem. Ale wróćmy do dzisiejszej Ewangelii. Ewangelia ta mówi o uzdrowieniu syna urzędnika królewskiego. To jest też bardzo ciekawe, że Jezus przychodzi do Galilei, do miejsca, skąd pochodził, gdzie się wychował, i mamy tą informację powtórzoną przez Jana, a na różne sposoby wyrażoną w innych Ewangeliach, że Jezus tam przychodząc nie mógł uczynić żadnego znaku, bo powątpiewali o nim, bo przez to, że znali go, nie potrafili odkryć głębi tego, kim on naprawdę jest, że nie jest tylko ich rodakiem. I to samo mówi święty Jan bardzo krótko. Jezus sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie, a kiedy przychodzi do Galilei, zostaje przyjęty, ponieważ Galilejczycy pamiętali to, co zobaczyli w Jerozolimie, te cuda, które uczynił w czasie świąt. Przychodzi w tym momencie do Jezusa urzędnik królewski, prosząc o uzdrowienie dla jego syna. W jaki sposób zwraca się do Jezusa? Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. A więc ma nadzieję, że Jezus wyruszy razem z nim do jego domu, tam gdzie to chore dziecko się znajduje, i wtedy Jezus może przez jakieś słowo, może przez dotknięcie uzdrowi go. Zauważmy, że ten urzędnik królewski nie należy ani do narodu wybranego, ani do grona apostołów Jezusa.
A w jego słowie w ogóle nie widać wątpliwości w wierze. On nie pozostawia tu żadnej przestrzeni niepewności. Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. I kiedy Jezus słyszy tą prośbę, odpowiada: idź, syn twój żyje. Można powiedzieć, nie odpowiada w taki sposób, jakby oczekiwał ten człowiek. Nie mówi: pójdę za chwilkę z tobą, albo od razu nie wyrusza za nim. Tylko mówi: idź, syn twój żyje. Jaka jest reakcja tego człowieka? Święty Jan pisze: uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i poszedł. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego. Wiedział, że kiedy Jezus mówi: idź, syn twój żyje, on nie odprawia go z niczym. W tym poleceniu, w tym posłuszeństwie, którego od niego się domaga, jest już zawarte wypełnienie jego prośby, uczynienie tego cudu, którego on oczekiwał. Posłuszeństwo Jezusowi staje się w tym momencie znakiem jego wielkiej wiary, a równocześnie pewności spełnienia tej prośby, z którą do Jezusa się zwrócił. Jak jeszcze był w drodze, wyszli mu naprzeciw słudzy z informacją, że syn poczuł się lepiej, że opuściła go gorączka. I wtedy zapytał, kiedy się to stało. I kiedy upewnił się, że dokonało się to wtedy właśnie, kiedy Jezus powiedział: syn twój żyje, czytamy, uwierzył on sam i cała jego rodzina. Wcześniej uwierzył człowiek słowu Jezusa, a teraz mamy powiedziane, że uwierzył on sam i cała jego rodzina. Czy nie wierzył? Wierzył, tylko teraz ta jego wiara została jeszcze bardziej umocniona. I ta wiara stała się taką silną wiarą, tak promieniującą na innych, że uwierzyła cała jego rodzina. Wszyscy stali się uczniami Jezusa, wszyscy stali się wierzącymi w Chrystusa. To jest piękny obraz tego, jak wiara może być zaraźliwa. Teraz wszyscy przebywamy w domach, staramy się jak najmniej kontaktować z innymi ludźmi, aby strzec się przed epidemią, bo widzimy, jak przy epidemii wzrasta liczba ludzi zakażonych.
Ale jest taka epidemia, której bardzo bym chciał, której bardzo bym nam życzył, żeby w naszej ojczyźnie, żeby w naszym świecie nastąpiła epidemia wiary. Taki gwałtowny wzrost głębokiej wiary, ufności złożonej w Panu Bogu. Takiej głębokiej wiary, która sprawi, że pojawi się w nas pragnienie życia Ewangelią. Nie tylko pragnienie, ale że ta nasza wiara sprawi, że nasze życie stanie się czytelną Ewangelią. Stańmy się takimi uczniami Jezusa, wsłuchujmy się w Jego Słowo. Teraz, kiedy mamy na to czas, sięgajmy często po Ewangelię, żeby ta Ewangelia odcisnęła się głęboko w naszym sercu, w całym naszym życiu. Żebyśmy później po tym czasie kwarantanny wychodząc, stali się chodzącymi egzemplarzami Ewangelii. I wtedy będziemy mogli rozsiewać epidemię pięknej Chrystusowej wiary.